Ziemia i krew. Krew i ziemia. To nas łączy. To nas łączy z tym miejscem. Jesteśmy tutaj bez łaski. Żeby nas stąd usunąć, trzeba nas pozabijać. Nas. Kamraci rodacy. Kamratki. Można by wiele powiedzieć, ale tylko jedno zdanie się ciśnie na usta. Kiedy rozum zawodzi, bądź odważny. Bądź odważny w myślach, mowach i uczynkach. W ostatecznym rachunku jedynie to się liczy. I żadnej współpracy z wrogiem. Na dystans go trzymać, z oczu nie spuszczać. Czuj duch. Czuj duch. I śmierć wrogom ojczyzny. Śmierć, śmierć, śmierć!